Hej, hej! A dziś taki nietypowy odcinek, po takiej dłuższej przerwie porozmawiamy o nawilżaczu powietrza. Jak widzicie, u mnie w sypialni wylądował Xiaomi Smart coś tam, coś tam, nieważne. To firma jest tutaj dosłownie nieważna. Ważne jest to, co produkuje, czyli nie wiem, czy widać. To jest ta mgiełka. Tak naprawdę pojemność tego nawilżacza to około 4,5 litra. Schodzi to u mnie w 12 godzin, może 14, a tak naprawdę używamy go w sypialni tylko i wyłącznie jak młody idzie spać, żeby podnieść wilgotność powietrza. A co się stało? To już Wam tłumaczę. Przejdziemy za chwilę do winowajcy, do urządzenia, które powoduje to przesuszenie. Według wskaźnika od Xiaomi wilgotność powietrza w domu wynosi między 37 a 43%, jeśli on nie działa. W sumie to nie nawilża całego domu, tylko sypialnię, no ale ogólnie w tym miejscu. Czujnik, który mam zainstalowany tam, nie wiem, czy widać, ale to jest o tutaj. Pokazuje 15% więcej. To jest i tak za mało, bo taka średnia komfortowa wilgotność pomiędzy tymi 50-60 stopni powinna być w zimie, czyli w okresie grzewczym. Podkreślam, ogrzewanie podłogowe w całym domu, nie ma nawet półgrzejnika. Nawet nikt nigdy nie pomyślał na etapie budowy, że gdzieś wsadzimy grzejnik. No to pokażę Wam jeszcze odczyt z antresoli. Na antresoli wygląda to tak. To jest sterownik z pompy ciepła, nastawiony na 23,5 stopnia, ze względu na to, że czasami niektóre pomieszczenia są niedogrzane, a że korzystamy ze strefowego ogrzewania, to praktycznie lubi się cały dom pozamykać, a sypialnia jest niedogrzana, zostawi ją na 22 stopnie. Więc taka wyższa temperatura ustawiona, żeby, że tak powiem, dogrzać wszystko, co ma być dogrzane. No i niestety grzejemy jedną piwnicę do 24 jest nastawione, czyli tak praktycznie grzeje się cały czas. To jest piwnica z akwariami, ale tego nie wiecie, bo tym przez ostatnie miesiące się zajmowałem i po prostu nie miałem czasu nic nagrać.
W sumie to nagrałem, ale nie było czasu zmontować. Gdzieś tam po drodze przez święta Wam powrzucam wszystko, bo jest bardzo dużo materiału nagranego i po prostu trzeba to tylko obrobić w jakiś tam, żeby to jakoś wyglądało. Co mamy nad sterownikiem z Dimplexa? Nad sterownikiem z Dimplexa jest sterownik od Sonoffa. Bo jak wiecie, cała moja automatyka bazuje na Sonoffie, na Tuyi, jeden element na Xiaomi i to by było na tyle. Wszystko jest pospinane poprzez IFTTT, czy jakoś tak. Gdzieś Wam tu wrzucę z której strony ikonkę, jakiego integratora wykorzystuję do zgadania tego. No i możecie zobaczyć, że tutaj na wyświetlaczu od Sonoffa mamy 44,6% wilgotności przy temperaturze 23,2 stopnia. Musicie pamiętać, że temperatura ma bardzo duży wpływ na odczyt wilgotności. Czym wyższa temperatura, tym wyższa wilgotność. I tretete, i sratata. A my schodzimy teraz piętro niżej, w sumie dwa piętra niżej, do winowajcy, czyli do urządzenia, które doprowadziło do tego stanu przesuszenia domu. Tak Wam tylko jeszcze na marginesie dodam, że jak wiecie, skończyłem w zeszłym roku ocieplenie, raczej przepraszam, w tym roku jeszcze się rok nie skończył. I w momencie zamknięcia ostatniej ściany wilgotność domu nam wyskoczyła bardzo dużo, ponieważ z takich nominalnych okolic, jakbyśmy tu zamieszkali, to trzymało się 60-70, no bo wiadomo, się dogrzewało, chodziło też klimatyzacja, no różne czynniki tu działały, aczkolwiek mieliśmy świadomość tego, że pełna, normalna temperatura tego domu zostanie osiągnięta w momencie, jak zamieszkamy. Czyli tak naprawdę w tym okresie ogrzewanie będzie chodziło poprawnie, czyli na wartościach takich, które są dla nas komfortowe i dopiero wtedy rozpocznie się proces suszenia domu po wszystkich tynkach, gipsach, gładźkach, sraćkach i innych tam badziewstwach. Przyjęliśmy sobie taki czas na przeschnięcie tego domu, czyli wyciągnięcie tej wilgoci technologicznej 1,5 roku. I powiem Wam, mniej więcej się udało, bo myśmy się w sierpniu zeszłego roku przeprowadzili. Teraz mamy grudzień, więc spadło mocno. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, domniemam, że to już z początkiem sezonu grzewczego, czyli już w październiku, wilgotność była niska. Nie zauważyliśmy tego, ponieważ nie monitorowaliśmy tego, nie patrzyło się na to. Patrzyło się tylko na to w momencie przełomu lipiec-sierpień, gdy domknąłem tą ostatnią ścianę, że po prostu było bardzo parno w domu, mimo tego, że chodziła klimatyzacja. Z wymiennika lała się woda, czyli po prostu klimatyzacja wyciągała wilgoć z domu, to i tak była na poziomie około 90% w danym momencie. Cały sierpień i cały wrzesień rekuperacja chodziła na pełnym, z włączoną klimatyzacją. Oczywiście klimatyzacja pilnowała danej temperatury, więc ona też nie działała w takie te pochmurne dni, ale wyciągaliśmy tą wilgoć na potęgę, żeby ją zbić i gdzieś nam uciekło to, że ta wilgoć spadła za bardzo. Czyli doprowadziła do tak zwanego przesuszenia. No, fachowcy od rekuperacji pewnie mają lepsze określenie na to. Ja nie jestem fachowcem, jestem amatorem, którego wy oglądacie, który czasami pierdzieli kocopały, ale ja jestem z tego zadowolony, prócz tej wilgotności. Dobra, idziemy do piwnicy, pokażę Wam tego winowajcę. I tutaj mamy całego winowajcę. Winowajcą obniżonej wilgotności u mnie w domu jest rekuperator. A dlaczego? Sprawa jest bardzo prosta, wręcz fizyczna. Dzieje się tak, ponieważ zasysane jest zimne powietrze z dworu, czyli tym rurociągiem, tym rurociągiem zasysane jest zimne powietrze z podwórka, z zewnątrz, wpada do rekuperatora w tym miejscu, przechodzi na ukos i tu wylatuje. A tutaj wypada ciepło, raczej ciepło powietrze z domu, krzyżuje się i leci sobie na zewnątrz, dogrzewając pompę ciepła. Ale to dogrzewanie z pompą ciepła nie ma nic wspólnego. Bardziej chodzi o sytuację, która zachodzi tu na wymienniku. A dokładnie oba te powietrza się mieszają i wytrąca się woda, która schodzi sobie do kanalizacji. Tutaj tym mega zajebistym odejściem. I wtedy już takie przesuszone powietrze leci sobie przez cały układ.
No tu jest chłodnica 40 kW lub nagrzewnica 40 kW, ale to nie ma nic do rzeczy, bo tu już jest powietrze przesuszone. I jak temu zaradzić? Jakie rozwiązanie tutaj wprowadzić? I o to chciałem Was zapytać. Co Wy widzicie? Jak Wy byście to rozwiązali? Ponieważ wymiana rekuperatora na rekuperator z odzyskiem wilgoci nie wchodzi w grę, ponieważ nie przemawiają za mną rekuperatory, które mają wymiennik bębnowy. Nie wiem dlaczego, po prostu nie, bo nie trochę, a trochę nie widzi mi się to. W ogóle systemy uszczelnienia w tym. Można byłoby tutaj epopeję napisać. Po prostu nie podoba mi się system, który tam jest wykorzystany. Zastanawiam się nad zainstalowaniem nagrzewnicy wstępnej, żeby delikatnie podgrzać te powietrze, żeby one nie miało tam tych 8 stopni, 6 stopni albo 0, które wpada do rekuperatora. No w sumie w 0 jeszcze nigdy nie wpadło, nawet przy takich dużych mrozach w zeszłym roku. Ale no jest taka opcja. Sprawa kolejna, bardzo dużo wody wytrąca się już na tym wymienniku, raczej wymienniku, na tym prefiltrze, tam gdzie jest lampa UV zapięta. I jeszcze do głowy mi przyszło, ponieważ jest tutaj miejsce i tak mierzyłem, nawet by to weszło, zainstalowanie nawilżacza powietrza, ale na całą rekuperację. I tu umiałbym sobie, że tak powiem, zautomatyzować ten proces nawilżania. Czyli gdzieś nad tym Victronem, nad tym pudełkiem z Victrona zainstalowałbym sobie nawilżacz, taki dedykowany do rekuperacji, aczkolwiek odrzuca mnie tutaj cena tego, bo kłaść 3,5 kafla za coś, co wlewa tylko wodę i ewentualnie ultradźwiękiem podnosi, to samo robi ten Xiaomi, który widzieliście na początku filmu. Tak nie do końca jestem przekonany nad takim rozwiązaniem i chciałem Was zapytać, jak Wy sobie z tym radzicie, czy rozstawiacie nawilżacze na domu, czy stosujecie miski z wodą na podłogówce, czy może ktoś z Was ma zainstalowany nawilżacz w formie takiej na rekuperatorze, prawda? O to mi bardziej chodzi, żeby proces był w miarę automatyczny. Bo jak ja to widzę tak, że musiałbym coś zainstalować w tym miejscu.
Podłączyć do wody, podłączyć odpływ, gdyby się coś przelało i wtedy umiałbym sobie sterować przepływem. Rekuperator mógłby przedmuchiwać na wyższych biegach, na niższych biegach, w zależności od wilgotności, aby przykładowo trzymał mi ten optymalny poziom w zimie 55% wilgotności. I teraz jest pytanie, bo bardzo rajcuje mnie stworzenie automatyzacji pod to. Dlaczego? Dlatego, że wtedy znikłaby ta skrzynka, wszystko wpadłoby w końcu do szafy rak, a tak no nie chce mi się za to zabrać, no bądźmy szczerzy, no zawsze jest coś innego do zrobienia, jak gdyby dokończenie pieca na paliwa płynne, który też już stoi któryś miesiąc, i dokończenie pompy gruntowej, pompy ciepła grunt z wymiennikiem gruntowym, która stoi od ponad roku, a no zaniechałem chwilowo projekt ze względu na brak czasu, a w tym roku no chciałem go reanimować w zimie, jak się czas troszkę pojawi, ale nie mam jeszcze wymiennika dolnego zrobionego, więc i tak bez sensu uruchamiać. Więc myślę coś innego sobie pokopać, zrobić, wymyślić. Mam jeszcze taki chory pomysł, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, żeby ten wymiennik zbudować samemu. Na podstawie takiej skrzynki. Ta skrzynka ma inne zastosowanie, ponieważ tam wlecą lampy UV, ale podobne rozwiązanie i teraz musiałbym użyć komponentów, które są bakteriobójcze, tak jak kanały, czyli mniej więcej z takich tworzyw, które są pokryte jakąś warstwą srebra, bakteriobójczą, i zbudować taki nawilżacz samemu. Tylko teraz pytanie, jak podnosić tą parę, jak podnosić tą mgiełkę? Czy wykorzystać do tego ultradźwięki, czy jakiś zamglawiacz, czy jakoś tak widziałem na necie, lub jakieś inne rozwiązanie. Powiem Wam szczerze, nie mam do końca koncepcji, a tak jak mówiłem, kurczę, szkoda mi kasy, żeby wydawać tam powiedzmy 3,5 klocka na to, żeby kupić oryginalny. Ze sterowaniem, które mnie na 100% nie zadowala, ponieważ no, nie do końca mogę go zintegrować z domem, aczkolwiek włącz, wyłącz w tym wypadku też wystarczy.
No, jeśli macie jakiś pomysł, jakich materiałów użyć, dajcie też znać w komentarzu, będę niezmiernie wdzięczny. Myślę, że wywiąże się dość spora dyskusja z tego tytułu, ponieważ mam kilka pytań, a nie chcę ich zadawać na filmie, bo może są nietrafione. A ktoś z Was już przerabiał ten temat i może coś więcej powiedzieć. W tym odcinku byłoby to na tyle. Na pewno będzie kontynuacja tego odcinka, bo tej zimy jakoś trzeba będzie nawilżyć bardziej. <laughs> I myślę, że no do miesiąca maksymalnie. Dostałem też w międzyczasie, jak nie było, dość sporo filmów na kanale, no bo trzeba powiedzieć, że przez ostatnie miesiące bardzo mało publikowałem. Wpadało dużo pytań od Was, jak tam magazyn, co się dzieje, gdzie Deja, gdzie magazyn energii z Dei, bo wrzuciłem na grupie na Facebooku fotkę, że już nie ma tego magazynu z Dei. Długa historia, myślę, że na ten moment nie będziemy się na tym skupiać. Nagram oddzielny film, pokażę Wam, jak wygląda teraz instalacja magazynu, co chcę pozmieniać i myślę, że już za tydzień to wpadnie. A ten myślę, że już zobaczycie w najbliższą sobotę, czyli jutro. Tylko się mu trochę zmontuję. Tak jeszcze pytaliście, jak kotłownia, co z kotłownią, z maszynownią, jak rozwiązania odnośnie autokonsumpcji. No to już Wam tak na szybko odpowiem, chociaż będzie oddzielny film do tego. Tu mamy przygotowane. To jest wersja próbna, która działała sobie już w lato. Tu jest element supli. Sterownik supli pokazywał mi, teraz już nie pamiętam, zielone, wzmożona podstawowa autokonsumpcja, drugi bieg niebieskie, czyli to jest taki sterownik do grzałki, ale bez PWM-a, czyli nie reguluje mocy, załącza albo jedna, albo dwie. Tu mam taki LEDowy dimmer, któremu można wprowadzić nastawy i pod to chcę zrobić regulację mocy, żeby grzałki grzały w zależności od oddawanej energii. A pomiar do tego robi mi licznik Zamela, który integruje się z suplą. Bardzo, bardzo prosty skrypt do zarządzania tym. I myślę, że na EcoOZE nie trzeba wydawać 2000, żeby zrobić je samemu. Może nie będzie tak precyzyjnie działało i dynamicznie, ale to jest tylko kwestia dogrania.
Jeszcze tak pokrótce wspomnę o tym ogrzewaniu, ponieważ już dość sporo porządków zrobiło się w piwnicy po ociepleniu, więc można się tu śmiało i prawie że w prosty sposób poruszać. Został tylko kąt do posprzątania i zamontowania paru parapetów, ale tu wleci rozbudowana skrzynka, ponieważ tą automatykę muszę gdzieś upchać. Wleci grzałka do tego bufora, przepraszam, zbiornika CWU. No i myślę, że za niedługo wyleci tam ten mały buforek, co jest z tyłu, i wsadzimy jakąś 800, 1000 i wprowadzimy całkiem inne rozwiązanie odnośnie grzania, ponieważ teraz przy grzaniu przy ocieplonym domie zużycie, które idzie nam na ogrzewanie, spadło o ponad 50%. To już widzimy w porównaniu do temperatur zeszłorocznych, gdzie nie było ocieplenia. I mamy taki brzydki efekt, w którym niektóre pomieszczenia mamy niedogrzane, niektóre mamy przegrzane, bo wiadomo, podłogówka reaguje z opóźnieniem i muszę to jakoś zniwelować. Jeszcze nie do końca wiem jak na tych moich sterownikach, ponieważ jest strefówka zrobiona. Jeśli macie jakiś pomysł, dajcie znać w komentarzu. Chętnie przeanalizuję lub wdrożę od razu coś, co zaproponujecie, czego jeszcze nie testowałem. I przykładowo tak się dzieje, gdy na parterze staramy się utrzymać delikatnie ciepłą podłogę. Ciepło nam ucieka do góry, mimo tego, że próbuję je rekuperacją poprzez bypass ściągać do dołu, czyli znowu na parter. I wyłącza nam pompę ciepła. Czemu? Bo na antresoli mamy zamontowany sterownik z pompy ciepła, ten, który widzieliście na początku filmu. I ten sterownik łapie już zadaną temperaturę, czyli 23,5 stopnia, wyłącza pompę ciepła i pomieszczenie obok, czyli sypialnię, mamy zatrzymaną na 22 z groszem i nie dogrzewa do momentu, dopóki antresola się nie wychłodzi. No i teraz się zastanawiam, albo ten sterownik przełożyć w inne miejsce, aczkolwiek jest to super miejsce, jeśli chodzi o chłodzenie, ponieważ też z tego tytułu go tam zamontowałem, jak planowałem sobie chłodzenie całe domu. Ale teraz widzę, że przy ogrzewaniu może to być problem i ocieplonym domu, ponieważ to ciepło unosi się do góry i on błędnie łapie to ciepło, błędnie łapie tą temperaturę. Chyba że jeszcze podniosę do 24 stopni i zobaczę, czy dół się wyłączy i góra dogrzeje. No zobaczymy. No, fakt jest taki, że jeśli podnoszę temperaturę w górę, to od razu też rośnie zużycie, a nie widzę sensu się tak wysoko grzać, skoro to nie jest potrzebne, no ale jakoś to trzeba wyrównać. Inaczej, jeśli macie jakieś pomysły dla mnie odnośnie systemu nawilżania lub tego ogrzewania, dajcie proszę znać w komentarzu. Ja już kończę ten monolog. Jeśli podobają Wam się moje filmy, dajcie subskrybujkę, zostawcie jakiś komentarz, jeśli nie chcecie nic wpisywać. Dajcie po prostu uśmiech, ja Wam uśmiechem odpowiem, żeby rosły zasięgi. Trzymcie się do następnego filmu. Hej, hej!